Po wydaniu pierwszej płyty Queen musiał iść za ciosem. Sprzedaż debiutu była bardzo rozczarowująca, natomiast publika szalejąca na koncertach dawała bardzo obiecujące prognozy na przyszłość. Musimy pamiętać, że w latach 70. branża muzyczna wyglądała diametralnie inaczej niż dziś. Kiedy zespół wydawał nową płytę rzadziej niż raz do roku, mógł być postrzegany jako nieco leniwy. Queen wydał swoje pierwsze trzy płyty w ciągu zaledwie 16 miesięcy, no a to było już tempo prawdziwie ekspresowe. Choć w przypadku Black Sabbath czy Led Zeppelin wyglądało to bardzo podobnie. Natomiast takie szybkie tempo często niestety odbijało się na zespole, który po zaledwie kilku latach regularnego wydawania płyt i grania tras był wyciśnięty po prostu jak gąbka. Jako przykład ponownie, żeby nie szukać się daleko, Black Sabbath oraz Led Zeppelin, natomiast z Queen było inaczej. Oni tę swoją niesamowitą regularność utrzymali przez długie lata. Bardzo definiujące pod tym względem były moim zdaniem lata 1974 oraz 1975. Drugi oraz trzeci album, które to posłużyły jako wprowadzenie do prawdziwie gwiazdorskiej kariery tego zespołu w kolejnych latach. I dzisiaj będzie właśnie o tym wprowadzeniu, o walce, o pogoni za wielkim sukcesem, który czaił się tuż za rogiem. Z tej strony Hubert Modławski, zapraszam bardzo serdecznie na odcinek o Queen oraz ich walce o sukces. Jeśli chcesz na kanale zobaczyć więcej materiałów o Queen, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę. W komentarzu napisz, który z pierwszych trzech albumów Queen lubisz najbardziej. No i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Queen, ale też o wielu innych zespołach być zawsze na bieżąco. Pierwsza płyta Queen przeszła w zasadzie bez echa. Panowie postanowili jednak się nie poddawać i po zaledwie kilku miesiącach od wydania debiutu rozpoczęli nagrywanie albumu numer 2. Mówi się oczywiście, że druga płyta jest najtrudniejsza, że pierwszą komponuje się całe życie, a na drugiej trzeba udowodnić swoją muzyczną jakość. Queen tę jakość udowodnił. Freddie Mercury, Brian May i reszta ekipy w głębi serca wiedzieli, że w końcu się przebiją. Trwała przecież w najlepsze epoka glam rocka. Queen z jednej strony nie wpisywał się w tę scenę, był zbyt specyficzny i wyjątkowy. Grał w swojej jednozespołowej lidze. Ale z drugiej strony, czysto teoretycznie, miał wszystko, żeby fanom glam rocka się podobać. Brian May oczywiście wierzył w sukces, ale miał momenty słabości. Zdarzało mu się wątpić, co potwierdza choćby wywiad dla pisma Melody Maker. Graliśmy glam rock przed Sweet i Bowie. Martwimy się trochę, bo może pojawiliśmy się zbyt późno. Oczywiście człowiekiem najbardziej wierzącym w wyjątkowość Queen był Freddie Mercury. Od samego początku miał wizję na zespół i konsekwentnie starał się ją realizować, dbając zarówno o aspekty brzmieniowe, jak i te wizualne. Debiut na sklepowych półkach pojawił się 13 lipca 1973 roku, a już 5 sierpnia Queen rozpoczął pracę nad albumem numer 2, a w międzyczasie po pierwszych koncertach zaczęły interesować się nimi media. Najlepszym na to dowodem niech będzie drugie miejsce w głosowaniu czytelników pisma New Musical Express w kategorii najbardziej obiecujący nowy zespół. Było też miejsce trzecie w podobnej ankiecie zorganizowanej przez pismo Sounds. A więc mieli już pierwszych fanów, mieli zainteresowanie mediów. Wszystko szło powoli, ale w dobrym kierunku.
Początek 1974 roku. Wytwórnia przydzieliła zespołowi pomocnika, który formalnie menedżerem nie był, ale wiele spraw starał się załatwić. Ronnie Fowler wedle plotek miał wydać około 20 tysięcy funtów na same kolacje, podczas których starał się przekonywać różnych ważniaków z branży muzycznej, aby zainteresowali się zespołem. Pojawiła się też oferta występu w programie Top of the Pops, natomiast tutaj ciekawa była reakcja Freddiego. Nie zagram tam, ten program jest do dupy. Reszta zespołu wiedziała jednak, że być może najbardziej wyrafinowany program to nie jest, no bo gra się z playbacku, natomiast jest to olbrzymia szansa na wypromowanie się, chyba największa możliwa w tamtych czasach. Takie szanse trzeba było po prostu wykorzystać i robiło to wielu przed i po Queen, choćby Black Sabbath czy Iron Maiden. Queen w programie udawał, że gra utwór Seven Seas of Rhye, pierwszy singiel z drugiej płyty. Występ w programie zdecydowanie zadziałał, bo niedługo później singiel zadebiutował na 45. miejscu brytyjskiej listy przebojów, później wspinając się na coraz wyższe pozycje i ostatecznie docierając do miejsca 10. 8 marca 1974 album Queen 2 pojawia się na półkach sklepowych. Na drugiej płycie zespół postanowił bardziej niż na pierwszej zadbać o muzyczną spójność. Recenzje co prawda były nie najlepsze i nadchodziły z dwóch stron: ojczystej Wielkiej Brytanii oraz odległej Ameryki. Ulokowany gdzieś za oceanem magazyn Rolling Stone, bardzo uznany magazyn, był dość uszczypliwy i o drugiej płycie Queen pisał tak. Płycie brakuje błysku i finezji Genesis. Są na niej również wszystkie najbardziej irytujące cechy stylu Yes. Brytyjski Record Mirror jechał tutaj po bandzie. To glam rockowy odpad. Roger Taylor był oczywiście gotów bronić albumu, natomiast ta krytyka go bolała. Bardzo długo pracowaliśmy nad tą płytą, pewnie zbyt długo. Z miejsca zebrała fatalne recenzje, więc wziąłem ją do domu i ponownie posłuchałem. Pomyślałem, Jezu, a co jeśli oni mają rację? Ale mimo wszystko będziemy jej bronić. Media momentami niemal alergicznie reagowały na sceniczny wizerunek zespołu, a także jego, cytuję tutaj za Record Mirror, niemal równie napuszoną muzykę. Zespół jednak absolutnie nie miał zamiaru się poddać. Żywiołem Queen była scena, a na niej wszystko musiało być perfekcyjnie, dlatego też nie obyło się w pewnej chwili bez choćby zwolnienia oświetleniowców i zatrudnienia lepszych, tych najlepszych, pracujących dla Eltona Johna. I tak sobie ta szara rzeczywistość trwała z dnia na dzień, aż w końcu pewnego ranka Freddie Mercury budzi się i mówi coś takiego. Nagle wszystko się rozrosło. Singiel dotarł na 10. miejsce listy przebojów. Album zdobył miejsce 5. w Wielkiej Brytanii oraz 49. w Stanach. Nagle wszystko zdawało się iść w jak najlepszą stronę.
Kwiecień 1974 roku. Zespół rozpoczyna trasę po Stanach, gdzie również już został zauważony. Płyta za oceanem sprzedawała się nieźle, no i trzeba było się też obronić występem na żywo. Zresztą dla zespołu Queen pierwsza trasa po Ameryce była czymś absolutnie wyjątkowym. Brian May wspomina, jak to wtedy było. Niesamowite przeżycie. Niewiele wiedziałem o specyfice grania tras. Próbowałem z tym walczyć, zamiast się temu poddać. Może i wyglądaliśmy jak milion dolarów, a przynajmniej Fred, bo ja to nie wiem, ale nie mieliśmy nic. Nasz budżet był bardzo ograniczony. Mieszkaliśmy we wspólnych pokojach, a menedżer w ramach przysługi pozwalał nam korzystać z telefonu w swoim pokoju hotelowym, żebyśmy mogli zadzwonić do domu. Na porządku dziennym podczas trasy w Stanach były tak zwane afterparty. Imprezy po koncertach. Taka kultura już wtedy w Ameryce panowała i Queen we współpracy z wytwórnią, która ich w Stanach wydawała, czyli Elektrą, w taki właśnie sposób próbował dodatkowo zjednać sobie amerykańskich fanów. Kończyło się to wszystko oczywiście jedną wielką imprezą i często gorszą dyspozycją w kolejnych dniach trasy. Pewnego dnia przelała się czara goryczy. Brian May budzi się rano przed koncertem w Bostonie i ledwo może się ruszać. Jest absolutnie osłabiony, a diagnoza wskazuje na zapalenie wątroby. Trasa zostaje przerwana, Queen wraca do Anglii, a gitarzyście lekarz nakazuje przez 6 tygodni odpoczywać. 7 lipca 1974. Po krótkiej regeneracji Brian May wraca do formy i wraca do pracy, a wraz z nim wraca oczywiście do roboty reszta zespołu. Ale nad czym oni mieli pracować? No nad kolejną płytą oczywiście. Nowe utwory panowie tworzą m.in. w legendarnym studiu Rockfield, położonym na odludziu w Walii. Natomiast powrót do zdrowia Briana Maya nie trwał niestety długo. W sierpniu podczas prac nad utworami poczuł się słabo, a późniejsze badania wykazały chorobę wrzodową dwunastnicy. Co ciekawe, wykazały również, że Brian May miał ją już niezdiagnozowaną oczywiście od ładnych kilku lat. Przeszedł operację i znowu został wysłany na odpoczynek. Jak pisze Mark Blake w biografii Queen, był przerażony, że zespół znajdzie kogoś innego na jego miejsce i jeszcze w trakcie rekonwalescencji Brian May zaczął pisać nowe utwory. W międzyczasie była perspektywa zagrania kolejnej trasy w Stanach, natomiast zespół bardzo fair, bardzo fajnie zachował się tutaj no po prostu wobec swojego gitarzysty. Bez niego nigdzie się nie wybierali, a Freddie wspierał Maya nie tylko odwiedzając go w szpitalu, ale również wypowiadając się w mediach. Na przykład tak na łamach NME. Brian musi o siebie zadbać. Wszyscy chcemy być pewni, że coś takiego już nigdy się nie zdarzy. May w końcu wraca do studia, a tam czeka na niego mnóstwo zaległej roboty. Zespół nie próżnował i miał po raz kolejny bardzo jasną wizję kolejnej płyty, a szczególnie miał ją Freddie oczywiście. O tejże wizji opowiadał Brian May, który również od siebie kilka utworów na album dorzucił. Queen 2 była wielopłaszczyznowa i trudna do zrozumienia dla wielu osób. Do tego stopnia, że przy kolejnym albumie postanowiliśmy nieco odpuścić i wszystko dokładnie wyłożyć, by ten krążek stał się bardziej przystępny. Roy Thomas Baker, producent oczywiście, wysłuchał tych wizji muzyków, no i te wizje ubrał, powiedziałbym, w jeszcze prostsze słowa.
Okej, nagrajmy kawałki, które będą wielkimi przebojami. Krótka piłka, oczywiście podziałało i tę wizję udało się zrealizować. Na trzecim albumie pojawia się bowiem pierwszy wielki, przeogromny wręcz hit. Autorem Killer Queen był oczywiście Freddie Mercury. Z tym numerem panowie trochę się namęczyli, na przykład Briana Maya wkurzały chórki, które ostatecznie nagrano od nowa. I Roger Taylor wspomina, jak to wtedy wyglądało. Trzeba było rejestrować mnóstwo podejść, wysokość dźwięków musiała być idealna. Roy Thomas Baker, też swoją drogą perfekcjonista, wspomina, jak pewnego razu stwierdził, że Freddie musi wrócić do studia i dopracować swoją własną kompozycję. Freddie odmówił, powiedział: skarbie, nie ruszę się nawet z tego krzesła. Więc ekipa techniczna podniosła go i zaniosła przed fortepian. W nagraniach trzeciej płyty uczestniczył tak zwany technik pomocnik Gary Langan, który bacznie obserwował z wielką ciekawością oczywiście cały ten proces i opowiadał później, jak to wszystko jego oczami wyglądało. To była ciężka robota. Dzień pracy trwał czasem 14 czy 15 godzin. Zaczynaliśmy w południe albo o pierwszej, a kończyliśmy o trzeciej w nocy, przez cały czas zachowując maksymalną koncentrację. Dawali z siebie wszystko. Trzeci album, Sheer Heart Attack, światło dzienne ujrzał 1 listopada 1974 roku. A więc w ciągu zaledwie 16 miesięcy Queen wydał 3 płyty. Całkiem niezłe tempo, przyznajcie. Od razu po wydaniu trzeciego albumu Queen wyruszył w trasę po Wielkiej Brytanii. Pod względem sprzedażowym album numer 3 był kolejnym zdecydowanym krokiem naprzód. Drugie miejsce w UK oraz 12. w Stanach, a singiel Freddiego szalał też na listach przebojów również na bardzo wysokich pozycjach, w zasadzie identycznych jak płyta. Drugie miejsce w Wielkiej Brytanii oraz 12. w USA. Koncerty były coraz większe, logistyka wokół tego wszystkiego również, no trzeba było się nauczyć zarządzać sukcesem i popularnością. Zaraz po trasie w UK przyszedł czas na koncertowanie po Europie. Tam Queen grał już jako gwiazda wieczoru, a przed nimi występował zespół Lynyrd Skynyrd. I podobno to właśnie oni mieli na przykład w Niemczech lepsze przyjęcie publiki. Brian May był zawiedziony biernością niemieckiej publiczności podczas występu Queen. Po raz pierwszy od wielu miesięcy po zejściu ze sceny czułem się wyczerpany. Nie było żadnego odzewu. Nie ma co ukrywać, te zespoły po prostu do siebie nie pasowały. Nie przyciągały tej samej publiki, wręcz wzajemnie się wykluczały. A żeby było ciekawiej, krążą plotki, jakoby ludzie z wytwórni wydającej Lynyrd Skynyrd mieli zasiadać na trybunach i podczas występu Queen wyciągać tabliczki z obraźliwymi napisami właśnie wobec zespołu Freddiego. Queen oczywiście się tym nie przejmował, robili swoje, no tak naprawdę nie zważając na opinię tych nieprzekonanych. Freddie z ekipą podczas trasy, już bez Lynyrd Skynyrd na supporcie, dotarli do słonecznej Hiszpanii. Tam w Barcelonie zagrali wyprzedany koncert dla 6000 fanów. To było największe show Queen w ich karierze na tamten moment, niesamowicie budujące na przyszłość.
Mogłoby się wydawać, że skoro osiągali już takie sukcesy, no to ich portfele były po brzegi wypchane gotówką. Natomiast nie, to jeszcze nie ten czas. To była dopiero droga do sukcesu, walka o ten prawdziwy, największy możliwy sukces. Ale było już niedaleko. Wtedy natomiast panowie z Queen nadal wiedli całkiem skromne życie. Taylor mieszkał w kawalerce, a Brian May podobno w pojedynczym pokoju, w dodatku nie sam, a ze swoją dziewczyną. Po latach, w 2009 roku wspominał tamte czasy. Żywiliśmy się głównie dorszem i paluszkami rybnymi. Jedynym źródłem wody była wspólna łazienka na korytarzu. Muzycy nie mieli kasy przez menedżerską firmę Trident, która bardzo sprawnie wykorzystywała wszelkie kruczki prawne i niechętnie wypłacała swoim podopiecznym jakiekolwiek pieniądze. W interesie muzyków zaczęła działać wytwórnia EMI. Jak się zdawało, im akurat zależało, aby muzykom Queen się wiodło. Chcieli przecież wydać ich kolejne płyty, a patrząc na wszelkie wykresy, widzieli przecież, że każdy kolejny album sprzedaje się coraz lepiej. Queen kontynuowali trasę, znowu zjawiając się w Stanach. Tam problemy zdrowotne dopadły tym razem Freddiego, któremu pojawiły się guzki na strunach głosowych. Lekarz oczywiście kazał wokaliście odpoczywać, natomiast ten nie posłuchał i dawał z siebie wszystko jeszcze na kolejnych koncertach. Wkrótce jednak sprawa okazała się nie do przeskoczenia i trzeba było odwołać kilka następnych występów. Okazało się, że Freddie ma zapalenie krtani, a jego struny głosowe są, cytuję za biografią Queen, przeforsowane. Freddie odpoczął, zregenerował się i po zaledwie kilku dniach czuł się gotowy, żeby wrócić do roboty. Trasę kontynuował z jeszcze lepszym wokalem podobno niż wcześniej. Korzystając wtedy z chwili wolnego, muzycy Queen wybrali się do hali The Forum, żeby tam na żywo zobaczyć swoich kolegów z Wielkiej Brytanii. Led Zeppelin oczywiście. Brian May był nimi oczarowany. Sądziliśmy, że skoro zagraliśmy w londyńskim Rainbow, to znaczy, że nam się udało. A potem zobaczyliśmy Zeppelinów w Forum i pomyśleliśmy, Jezu Chryste, żebyśmy my tak kiedyś mogli. Nasz menedżer był przy tym i powiedział, za kilka lat dojdziecie i do tego. Podczas dalszej części trasy niestety problemy z głosem Freddiego powróciły, no i trzeba było odwołać kolejne koncerty. Teraz dosłownie chwila przerwy i zaraz wracam do treści dzisiejszego materiału. Partnerem tego odcinka jest Winiary Bookings i w związku z tym chciałbym Was zaprosić na dwa koncerty. Po pierwsze Dream Theater. Zespół powrócił w tym roku na europejskie sceny, a już 7 lutego wyda swój 16. album studyjny Parasomnia. Album tym bardziej specjalny, że stworzony z Mike'iem Portnoyem, czyli oczywiście perkusistą, który powrócił do zespołu po kilkunastoletniej przerwie. Zresztą to nie tylko perkusista, ale również muzyczny wirtuoz i uzdolniony kompozytor, dzięki któremu utwory Dream Theater zyskują dodatkowy wymiar. Po sukcesie tegorocznego koncertu w Łodzi zespół powróci do Polski w przyszłym roku. Giganci metalu progresywnego zagrają 23 czerwca w Sopocie w Operze Leśnej. To skoro już przy gigantach jesteśmy, no to przyjrzyjmy się gigantom sceny metalcore.
Parkway Drive. Ten zespół znam od bardzo dawna i od razu przykuł on moją uwagę. Natomiast nigdy nie spodziewałem się, że będzie on tak wielki jak dziś. Parkway Drive grają wielkie halowe koncerty i są zdecydowanie jedną z najciekawszych nazw na obecnej metalowej scenie. Spektakularne występy na żywo to prawdziwa wizytówka tego zespołu. Do Polski zawitają 10 listopada 2025. Zagrają wtedy w łódzkiej Atlas Arenie. Bilety na oba koncerty zakupicie oczywiście na stronie Winiary Bookings. Link w opisie, polecam i zapraszam. Marzec 1975 roku. Menedżer przegląda uważnie umowę Queen z firmą Trident, szukając w niej haczyków, a zespół udaje się na odpoczynek na Hawaje. W kwietniu powraca na trasę, tym razem po raz pierwszy meldując się w Japonii. Queen wybrali się tam nie bez powodu. Ich muzyka sprzedawała się w Japonii wyśmienicie, co zaowocowało zagraniem koncertów już nie dla 6 tysięcy fanów, a dla ponad 14 tysięcy zebranych w jednej hali. Zespół był w prawdziwym szoku, no bo spotkał się tam z zupełnie innym przyjęciem przez publiczność. Panowie wspominali to tak. Hałas był niesłychany, wrzaski i cała masa prezentów rzucanych na scenę. W Japonii po prostu coś w końcu zaskoczyło. Byliśmy tam niczym The Beatles. Tam to już było prawdziwe gwiazdorstwo. Każdemu z muzyków przydzielono osobistego ochroniarza. Nie bez powodu. Fani na lotniskach, pod hotelem czy nawet na mieście szaleli na punkcie Queen. Tam byli Beatlesami, natomiast kiedy wrócili do Wielkiej Brytanii, czekał ich tak naprawdę powrót do szarej rzeczywistości, co najlepiej opisują słowa Rogera Taylora. Spotkaliśmy się z czymś na kształt Beatlemanii. Nigdy czegoś takiego nie widzieliśmy. Po koncercie w Budokan wróciłem do swojej kawalerki w Richmond. Wciąż płacono nam 60 funtów tygodniowo. W zespole zaczęła pojawiać się frustracja. Ciężko się dziwić, no bo przecież sprzedawali mnóstwo płyt, grali ogromne koncerty, a pieniędzy nie widzieli na oczy. Brian May mówił wtedy w jednym z wywiadów takie słowa. Ludzie sądzili, że po nagraniu 3 płyt wozimy się w Rolls Royce'ach. Wtedy zaczęliśmy mieć tego dość. Nie pomagało też to, że menedżerem była nasza wytwórnia płytowa, więc w rozmowach z nią nie miał nas kto reprezentować. Sytuacja była bez wyjścia. Ciągle dochodziło do konfliktów. Firma Trident, dzięki której Queen podpisali kontrakt z EMI, tłumaczyła się tym, że wpompowała w promocję zespołu ponad 200 tysięcy funtów. W momencie sukcesu Queen szefostwo Trident oczekiwało więc od zespołu jakby spłaty długu. Producent Ken Scott tłumaczył to tak. To nie umowa była zła, a jej interpretacja. Trident wydało na ten zespół fortunę, ale część z tych pieniędzy wracała do firmy. Artysta liczy się czasem za coś, co sądzi, że ma za darmo. Artysta zastanawia się więc i mówi, na pewno za to nie zwrócę. To stara historia w tej branży i ciągle się powtarza.
Sierpień 1975 roku. Zespół Queen dopina swego i podpisuje z firmą Trident porozumienie zwalniające grupę ze wszelkich zobowiązań. Prawa do wydawnictw Queen przeszły wówczas w całości na wytwórnię EMI. Mark Blake w swojej biografii Queen pisze tak. Również umowy na dystrybucję płyt na wyspach EMI i w reszcie świata Elektra nie były już załatwiane poprzez Trident. To oczywiście musiało kosztować. Trident otrzymało odszkodowanie w wysokości 100 tysięcy funtów pokryte z zaliczki od EMI. Dostało też prawa do 1% zysków z kolejnych 6 płyt Queen. Ale zespół był wolny i nadchodził czas największej chwały. Kolejny album miał wywindować Queen na sam szczyt.